Co będę robiła po hotelu Paradise? No wiesz co, słuchaj. <laughs> Teraz bardzo piękna historia się na pewno zacznie. Fajne już jest to, bo nie oszukujmy się, tak, ale my oglądając ten Hotel Paradise mamy bardzo tę głowę zajętą. Ja też szczerze, jak mam się przyznać, mnie stresował ten hotel. Oglądając go, wiesz, gdzieś tam gorzej wyszłam, nie wiem, miałam gorszy dzień, a widzowie tego na przykład nie wiedzą, tak? Na przykład gdzieś, nie wiem, czy popuchniesz ze stresu, jakkolwiek i bardzo mnie stresował ten program. W ogóle tam na Zanzibarze też to dużo nas siły kosztowało i cieszę się, że teraz się zaczyna, coś się kończy, coś się zaczyna. I cieszę się, że teraz zaczyna się ten etap, w którym będę mogła się skoncentrować w 100% na sobie i nie być tą znaną Bibi z hotelu Paradise, tylko po prostu być znana ja jako ja, jako artystka, jako wokalistka, jako projektantka mody, jako osoba, młoda osoba, która jest bardzo ambitna i chce dużo, dużo dać dla świata, dużo dać od siebie i taką kreować chcę swoją osobę, no i robić wszystko, żeby jak najwięcej było tej mojej marki. No i bardzo muzycznie bym na pewno chciała zaskoczyć Polskę. Gdzieś już widziałam jakieś wpisy w internetach na temat moich coverów, wszystko bardzo pozytywnie i to jest chyba taki guziczek, który mi się czasem włącza i po prostu mi pokazuje, że to, co robię, jestem naprawdę w tym dobra i tylko i wyłącznie mnie to motywuje. Dlatego teraz się skupiam na pewno na wokalu. Chcę skończyć moje studia. Jeszcze zostało mi 3 lata, także troszeczkę tego przede mną jest. Natomiast ja się nie czuję jak na studiach. Ja tam po prostu jadę i się totalnie relaksuję na rysunkach, na szyciu, na poznawaniu ciała ludzkiego, jak się wszystko układa w rysunku. No i to są chyba takie moje cele, na co też przy tym idzie, no to wiadomo, sport. <laughs> Uwielbiam chodzić na siłownię, ale przede wszystkim też bym chciała gdzieś tak się już usadowić bardziej na stałe. Kraków albo Warszawa. <laughs> Teraz to jest moje główne pytanie każdego dnia. Cześć, tutaj Bogusia. Chciałam Was, kochani, zachęcić do oglądania tego wywiadu. Chciałabym też również poznać Wasze zdanie, dlatego komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał przeambitni.pl. Dzięki.